Ach, pod ostatnim odcinkiem z paczką z ikoną powiedziałem wam, że jeżeli dobijecie tam ponad dwa tysiące łapek w górę, to zrobię kolejną paczkę lub pika z gwarantowaną ikoną. Wy dobiliście ich dwa i pół tysiąca i dzisiaj przygotowałem dla was i pika z ikoną Prime, i paczkę z ikoną Optimus, także będzie się działo, a jeżeli chcecie takich paczek lub pików więcej, to zostawcie tutaj masę, masę, masę łapek do góry. Nie będę wam dawał limitu, po prostu dajcie z siebie wszystko. Wam standardowo przypomnę o tym, żebyście pamiętali o subskrypcji kanału, klikajcie taki sam przycisk jak ten, tylko że tam na dole i koniecznie z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia o kolejnych filmach i streamach, a w komentarzu dajcie znać, czy wy skusiliście się lub skusicie na paczkę z ikoną Optimus i jeżeli tak, to koniecznie dajcie znać poniżej, co wam tam wyleciało. A tymczasem bez przedłużania zapraszam was już do oglądania. Szukasz sprawdzonych coins do FUT dwadzieścia dwa? Sprawdź ofertę supercoinsy kropka p l. W trakcie nowego eventu możesz skorzystać ze specjalnej promocji. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz dziesięć procent zniżki, a kupujący mają szansę na wygraną jednej z pięciu ikon. Zgarnąć będzie można również nagrody niespodzianki. Link w opisie. Polecam. Lecimy z nagrodami za Division Rivals, za dywizję elitarną. Zabieramy oczywiście nagrody niewymienne, czyli to jest opcja, e, druga, bo potrzebujemy standardowo foderu, żeby zrobić pika z ikoną. Jeszcze ten fantastyczny pik za Division Rivals. Jakiś wysoki overall mi dajcie, proszę, osiem sześć plus. Jest Otavio, klasa, Sterling dziewięć jeden, elegancko, pod ikonę. No ale powiem wam, że pierwszy raz ten pik za Rivalsy naprawdę mi oddał. Dobra, jakieś słabsze paczki może na początek. Myślę, że te tutaj na końcu są takie sobie. Dobra, lecimy z nimi. Okej, walkout! Z takiej przeciętnej paczuchy? No klasa, Castells. Ej, jak dalej będzie tak dzisiaj oddawać, to my tego pika z ikoną zrobimy za darmo i w piku jeszcze nam Nazario wyleci. Jedziemy, złota paczka rzadkich kart wymienna, widzowie. A w niej, a w niej walkout Informa, jaki Austria, S P. I to jest Laimer osiem cztery. Dobra, Inform też się przyda do S B C o ikonę, także kolejny przyjemny traf, jeszcze Walker osiem piątka, bardzo, bardzo przyjemna paczka. A teraz jedziemy, paczka rzadkich zawodników, to już paczka o wartości pięćdziesięciu tysięcy i jej pora zacząć rozdawać porządne trafy. Okej, taki walkout z takiej paczki szanujemy. Wojciech Szczęsny osiem siedem na przepałkę, idealny. Kolejna paczka rzadkich zawodników, miejmy nadzieję, że będzie co najmniej tak dobra jak ta przed chwilą. Okej, jest karta Hero, ale jaka? Kolumbia S O. Cordoba osiem siedem. Okej, to jest, to jest jakby nie patrzeć, świetny traf, tylko to jest karta niewymienna Kolumbijczyka. Szkoda, że nie jest wymienny, bo wtedy byśmy dostali sporo monet. Jeszcze Inform, Inform Hernandez, dwie osiem czwórki. No i jedziemy. Pierwsza paka o wartości stu tysięcy na dzisiaj, oczywiście niewymienna, jak większość tych, które dzisiaj otwieramy. Jest walkout i to jest Karim Benzema, bohater ostatniego ćwierćfinału Ligi Mistrzów pomiędzy Chelsea a Realem. Co jeszcze? Jeszcze Bernardo Silva. Dobra, dwa walkouty, kolejna bardzo solidna, jeżeli nie bardzo, naprawdę dobra paczka po prostu. No a teraz kolejna paka za sto ka. Okej, jest znowu walkout, osiem sześć do osiem siedem, tym razem skromniej, ale walkout to zawsze walkout. Parejo osiem sześć też przyjmuję z otwartymi rękami. No i moi drodzy, teraz mam nadzieję na jakąś kartę eventową, kartę z nowego eventu FUT Captains.
Dwie paczki trzy razy osiemdziesiąt pięć plus tutaj czekają. Pierwsza z nich w tym momencie leci. No i dajcie, dajcie mi coś potężnego. Okej, jest walkout osiem osiem plus, Niemcy, bramkarz i to jest Ter Stegen dziewięćdziesiąt. Dobra, myślę, że to jest taki mały win z tej paczki. Na pewno karta dziewięćdziesiąt overalla mocno nam pomoże zrobić S B C o ikonę, oprócz Ter Stegena osiem piątki, ale i tak jest spoko. Ja jestem zadowolony z tej paczki mimo wszystko. Jedziemy, kolejna paka trzy razy osiem pięć plus. Może przebijemy jeszcze tego Ter Stegena sprzed chwili, kto wie. I co tu mamy? Mamy walkout znowu osiemdziesiąt osiem w górę. I to jest Bruno osiem ósemka, czyli na spokojnie. Jeżeli w tej paczce będzie jeszcze overall osiem siedem i osiem sześć, to uznam to za wina, ale czy tak będzie? No nie no, są dwie osiem piątki, no czyli taka paczka raczej bardziej lose niż win. Dwóch rzadkich piłkarzy osiem jeden plus, dajcie, tutaj jakiś foderek, please. Come on! Anglia L P, Rashford osiem piątka, okej, not bad, not bad. Złota paczka piłkarzy Prime wymienna. O, walkout i to osiem osiem lub w górę, Brazylia, bramkarz, Ederson osiem dziewiątka, klasa, dziękuję bardzo za Brazylijczyka, do ikony się przyda, jak znalazł. I Lukaku, co za paczka, wow, jeszcze Alaba w duplikacie, uhuhu. Jedziemy, złota paczka piłkarzy Prime. No, jakby się powtórzyła taka paka jak przed chwilą. Inform walkout, Hiszpania, napastnik i to jest ktoś z Levante, a konkretniej to Morales z ciekawymi statystykami. On oczywiście nie będzie do gry, będzie do ikony lub na sprzedaż. Pierwszy S B C na pika z ikoną Prime gotowe. Taką oto jedenastkę przepalamy. Wszystkie karty z klubu, wszystkie niewymienne. Tego trafionego przed chwilą Cordobę. No przepalam, no ja mam niewymiennego Rubena Diasza Toty. Ja mam niewymiennego Maldiniego Prime'a. Nie ma szans ten Cordoba niestety na grę w moim zespole, dlatego mówiłem, że szkoda, że niewymienny, inaczej bym go sprzedał, miałbym kilkaset tysięcy monet, a tak jest jak jest. Kolejne S B C ikony mamy gotowe, znowu z tego, co wyleciało nam dzisiaj z paczek, z tego, co już było w klubie. Przedostatnie S B C ikony również zrobione. Tym razem jedyny nasz wydatek to jest ten Lukaku. Przepalam Desaiego Prime'a na tego pika. pięćdziesiąt sześć spotkań u nas rozegrał. No i powód przepalania tego Desaiego jest taki sam jak powód przepalania Cordoby Hero. Po prostu Desai nie ma szans, żeby być w składzie. Mamy to, mamy to, mamy to. Uczcijmy to potężną łapką w górę, ale przede wszystkim potężnym trafem w piku z ikoną. E, moi drodzy, wydałem na tą ikonę łącznie około stu trzydziestu do stu czterdziestu tysięcy monet. Pik z ikoną Prime już się otwiera, oczywiście standardowo, żeby tradycji stało się zadość, jak ja to lubię mówić. Otwieramy go z odsłanianiem po statystykach. Zacznijmy sobie od lewego pika. Zobaczmy po prostu, co tu jest. No nie przedłużamy, patrzymy, co się tutaj kryje. Pierwsze staty, dziewięćdziesiąt jeden podań, osiemdziesiąt dwa fizyczność. Okej, wydaje mi się, że to może być coś niezłego. Nie mam pojęcia na razie, kto to może być. osiemdziesiąt siedem strzałów. Aj, no to troszkę już gorzej. Dobra, zobaczmy, co dalej. Pace nam już dużo powie. Uuu, siedemdziesiąt dwa tempo, osiemdziesiąt dribbling. Nie no, tragedia. Scholes, o mamo. Teraz czuję coś dobrego. Zobaczmy pierwsze statystyki. Tylko proszę nie bramkarz. osiemdziesiąt dwa podań, siedemdziesiąt pięć fizyczności. Czy może być dobrze? Dużo nam powie statystyka strzelania. dziewięćdziesiąt dwa. Proszę, bądź kimś dobrym. I co?
osiemdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dribbling. No nie. No nie, czegoś tu brakuje. Nie wiem, kto to jest, ale ewidentnie ten pejsik jest ciutkę za mały. Ten dribbling też taki nawet, ale bez szału. I teraz zobaczmy, kim ty jesteś, bo ja szczerze nie mam pomysłu. Uwaga! Raul. Ostatnia szansa na to, żeby ten pik był dobry. Nie oszukujmy się, jak tutaj nie będzie czegoś potężnego, to po prostu jest lipa. Pierwsze staty, siedemdziesiąt siedem podań, dziewięćdziesiąt fizyczności. O mamo, kolejny jakiś obrońca to będzie. No co by to mogło być dobrego, jak nie obrońca z dziewięćdziesiąt fizyczności? No nie ma innej, nie ma innej opcji. Chociaż okej, jednak nie, dziewięćdziesiąt dwa strzały, nagły zwrot totalny sytuacji. Didier Drogba to jest jak nic, dziewięćdziesiąt ten, Didier Drogba. A weźcie mi idźcie z tym pikiem. Co no, zabieram Raula jako fan Realu Madryt. Jako człowiek, który chce overall jak najwyższy na przepałkę, nie pozostaje mi nic innego. Teraz przechodzimy już do nagród za FUT Champions właśnie w tym tygodniu do jedenastu winów. E, grałem na moim głównym koncie, potwierdzenie moich słów, piąta ranga, no i standardowe nagrody, czyli trzy piki, paka z trzema ifami, paka za pięćdziesiąt k, paczka Ultimate o wartości stu dwudziestu pięciu tysięcy i trzydzieści tysięcy monet. Bodajże, także zaczynamy oczywiście standardowo od trzech pików, no i zobaczmy, co na dzień dobry. Poproszę Neymara. Oczywiście, że go nie dostanę. Dobra, niech będzie ten Juanmi. Może teraz, come on. Dawać mi coś dobrego. I co mamy? I mamy Guendouziego, więc na razie overallowo to tutaj szału nie ma. I co na koniec? Obyśmy poszli w górę z overallem. No poszliśmy w górę, ale nie za bardzo. Mkhitaryan, no piki bez historii po prostu, tak bym to podsumował. O, jest walkout, dobra, i to karta osiem osiem plus, elegancko. I to jest Karim Benzema osiem dziewięć. Witaj, Karim. A kto wie, może jeszcze coś obok Karima, no jest Diku. Wymienna paka o wartości pięćdziesięciu tysięcy. Proszę o wysokie overale. No tutaj wysokiego overalla zdecydowanie nie będzie. Będzie overall osiemdziesiąt cztery, bo to Dusan Tadic. No i teraz trzy wymienne informy. Poproszę coś wartego, co nieco, po prostu. Zobaczmy, jaka będzie ta najwyżej oceniona karta, jaką tutaj trafimy. Flaga, Francja, S P Guendouzi, tak? Dokładnie. Czy Francuz będzie coś warty? No pewnie tyle co większość informów osiem cztery overalla, czyli jakieś siedemnaście osiemnaście tysięcy. No i paczka Ultimate. Czy będzie jakiś wielkie boom w tych nagrodach tutaj? Oby było, ale szczerze powiedziawszy mocno powątpiewam nawet w walkout w tej paczce i boję się bardzo, że go nie będzie. Uwaga! No tak to jest, jak człowiek chce trafić fodery na przepałkę. Nigdy nic nie leci. Bonucci osiemdziesiąt pięć, no słabo. Jedziemy, dziewiętnaście pików osiemdziesiąt plus przygotowanych. Mam nadzieję, że dostaniemy tutaj sporo walkoutów, które pomogą nam w zrobieniu ikony. W pierwszym piku mamy Depaya osiem pięć. Przyzwoicie. No to jedziemy. Pik numer pięć. Jest Kingsley Coman. Okej, dobra. Pierwszy walkout z tych pików. W porządku. Teraz Modric, dobra, let's go. Witam serdecznie. pięć pików. No tutaj to raczej tych trzech walkoutów, które chciałem, nie będzie.
Okej, jest jeden, Rodri. Liche te walkouty, no. Dwa razy osiem szóstka, raz osiem siódemka. Teraz. Teraz. Gerard Moreno osiem sześć, jest kolejny walkout. Ale bardzo minimalistycznie jej te walkouty rozdaje. Zobaczmy, trzy do końca. Jest Thiago i dobra, kolejna osiem szóstka. No coś, nie, coś tu się zaczyna dziać. Kilka pików z rzędu, było przyjemnie. No i teraz na koniec będzie po prostu mocne uderzenie. Uwaga, dziewiętnasty pik, a w nim Rodri znowu. No dobra, przepalimy sobie go gdzieś i będzie ok. No i przyszedł czas na pika osiemdziesiąt pięć plus, oczywiście zrobione za darmo. Przepalamy sobie duplikat Rodriego, którego przed chwilą trafiliśmy. Uwaga, uwaga, kogo trafimy? Przekonajmy się. Pik osiemdziesiąt pięć plus, a w środku De Jong osiemdziesiąt siedem. No przecież tego też nawet robić nie opłacało. Tragedia. Przepalamy pierwsze S B C o paczkę z ikoną Optimus Prime. No i tak wygląda jedenastka, którą tutaj poświęcamy. Wszystko zrobione za darmo z niewymiennych kart. Żegnamy Neresa, trzysta pięćdziesiąt siedem spotkań, dziewięćdziesiąt bramek, sto asyst zaliczył. Drugie S B C o ikonę gotowe. Wydatek tutaj pięćdziesiąt pięć tysięcy coinsów. Kupiliśmy Casemiro, kupiliśmy Castellsa. Reszta była posiadana w klubie. Także no co, nie ma co przedłużać, trzeba przepalać. Przedostatnie S B C gotowe. Tutaj, moi drodzy, Leo Messi został zakupiony jako gość, który nam bardzo mocno zawyża ocenę. osiemdziesiąt jeden tysięcy coinsów i Harry Kane czterdzieści dziewięć tysięcy. Czyli tutaj sto trzydzieści koła wydaliśmy, w poprzednim S B C pięćdziesiąt pięć, czyli łącznie sto osiemdziesiąt pięć tysięcy już kosztowało na sto S B C. Proszę, jakieś dwie karty osiem osiem plus, to by było marzenie z tych pików, <laughs> naprawdę. Dajcie foder na przepał. Pierwszy pik. Kimmich osiem dziewięć, let's go! <laughs> Już się te piki zwróciły, opłacało się. Patrzcie, tu jest walkout. Jak nic. Nie, ale osiem pięć Oyarzabal jest git. Cztery piki do końca, a w nich mamy Jordiego Alba osiem sześć, okej, o to właśnie chodziło. I na zakończenie tych dziewięciu bonusowych pików mamy Sergio Ramosa osiem osiem i o to właśnie chodziło. Tak miało dropić w tych pikach od początku. G G! Mamy to! Wszyscy zostawiają potężną łapę do góry. Udało nam się ukończyć tą ikonę. Kupiony Harry Kane za czterdzieści siedem tysięcy, Leo Messi za osiemdziesiąt trzy tysiące i Casemiro za trzydzieści osiem koła. Czyli tutaj wydaliśmy sto siedemdziesiąt tysięcy, wcześniej sto osiemdziesiąt coś. Jakieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy coinsów wydaliśmy na zrobienie tej ikony, więc naprawdę nie jest tak źle, jak myślałem. Myślałem, że będzie gorzej. Mam nadzieję, że uda się trafić jakąś ikonę za dwukrotność tego, co wydaliśmy, czyli siedemset tysięcy monet. To jest minimalna wartość ikony, jaką chcę trafić w tej paczce. Paczka z ikoną Optimus Prime. Ulepszenie historii ikon jest już nasza. No i oczywiście robimy sobie tą paczuszkę z otwieraniem i szukaniem po narodowościach. Zaczynamy od W K S-u. Drogbę trafiłem w Prime już w tej Fifie, oby teraz nie powrócił do mnie w Optimusie. I nie ma Didiera Drogby, z czego bardzo, ale to bardzo się cieszę. Węgry! Oj, Ferenc Puskás w Optimusie. Niedawno zrobiłem sobie S B C na koncie Real Madrytu Glory o Puskásza Prime. Teraz Optimus na głównym. To by było coś. Uwaga! Niestety nie, szkoda. Żadna Walia. Jaka Walia, jak my tutaj trafiamy najlepsze narodowości. Mówiłem, że to nie jest Walia. Ukraina, Szewczenko również to nie będzie. Okej, nie jest to Szewa. Szwecja, ojejku, Larsson. To nie jest i bardzo dobrze. Szkocja, Dalglish w Optimusie w sumie nie byłby zły.
Ale to nie jest Kenny. Oby to nie był Vidic. Nie jest to Vidic z Serbii. Rumunia. Oj, Hadzi. Proszę cię, nie. Okej, na szczęście Hadzi ponownie mnie tutaj nie nawiedził w paczce z ikoną. I mam nadzieję, że nie nawiedzi mnie też Jaszyn. Okej, nie mamy Jaszyna. Nigeria, J J Okocha, no, no nie. Na szczęście to nie on. Meksyk, ojejku, nie wiem czemu, ale zawsze jakoś tego Meksyku się boję. Oby ich nie było. Okej, ani Sancheza, ani Hernandeza nie ma. Kamerun, je to w Optimusie. Oj, mógłby być. Taki meto to bym sobie pośmigał. Ale nie tym razem, jeszcze nie teraz sobie pośmigam. Może w przyszłości. Japonia. Oj, nigdy nie trafiłem na Nakaty i po dzisiaj się to nie zmieni, prawda? Okej, dobra, to nie jest Nakata. Irlandia Północna. Best Optimus! To nie jest. Irlandia i Roy Keane. To nie oni. Ghana. Essien w Optimusie byłby spoko i właściwie potrzebuje pomocnika. Czy to Essien? Otóż nie. Finlandia, ojejku, nie, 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 nie. Okej, na szczęście to nie jest Litmanen. Tu żadnego Czecha nie ma. Mówiłem. Dobra, Chorwacja, Szuker to nie jest? Nie jest, także moi drodzy, pozostają nam już tylko najlepsze Najlepsze narodowości, bo Stoiczkowa to ja trafiłem ostatnio. Byku, co ty? trzydzieści dziewięć spotkań, trzydzieści dziewięć bramek już ma. Czy może być coś dobre z Hiszpanii? Butra w Optimusie i Torres w Optimusie mogą być w miarę okej, ale Puyola czy Guardioli to ja nie chcę, nie, nie, nie. Najlepiej, żeby to po prostu Hiszpania nie była i nie jest to Hiszpania, uff. Trochę się wystraszyłem, bo coś tak dłużej się załadowało. W każdym razie Hiszpana nie mamy. Więc idziemy do Portugalii. I teraz tak. Deco, Rui Costa, totalny luz. Figo Optimus. Eh, eh. A Eusebio Big Win. Zobaczmy, czy to będzie Portugalczyk. Uwaga. Pyk! Figo! No jest Luis Figo. No to jest, widzowie, legenda mojego klubu z FIFA dziewiętnaście. Dużo sobie wtedy Figo pogrywałem. Czy to jest dobry traf? Ciężko powiedzieć. Uczucia mocno mieszane. Mówiłem, że jak trafię ikonę wartą ponad siedemset ka, to będę zadowolony. Jak trafię poniżej, to będę niezadowolony. Trafiłem ikonę wartą równo siedemset tysięcy. Ciężko cokolwiek o tym powiedzieć. Jak będzie dużo łapek w górę, to w czwartek otwieramy nagrody za Rivalsy. Robimy z tych nagród za Rivalsy piki osiemdziesiąt plus, masę tych pików i dzięki tym pikom i nagrodom, mam nadzieję, robimy znowu tą paczkę historii ikon. Jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, to tak właśnie zrobimy.